Lisek Borysek w poszukiwaniu zaginionych farb. Część piąta. Słońce odbijało swoje promienie w kroplach deszczu, które rozsiane były po trawie, jak gdyby komuś rozerwał się wielki worek po brzegi wypełniony szklanymi kulkami. Wciąż dawało się jeszcze słyszeć ciche grzmoty oddalającej się na dobre letniej burzy. Wszystko kropiło i kapało. Z ziemi swoje główki wystawiły dżdżownice, a ptaszki wyjrzały z gniazd, oznajmując całemu światu swoimi trelami, że po burzy już nie ma śladu. Lisek Borysek wraz z Wojtusiem wystawili małe rude pyszczki z wielkiej dziupli, w której postanowili przeczekać nawałnicę. Myślę, że możemy już iść, oznajmił Lisek Borysek. Wojtuś rozejrzał się dookoła. Myślisz, że jesteśmy bezpieczni? Zapytał Wojtuś niepewnie. Tak, odpowiedział Borysek. Ruszajmy, oznajmił, po czym założył wielki plecak na plecy i opuścił dziuplę. Wojtuś wzruszył ramionami, a następnie poczłapał w stronę kuzyna. Liski maszerowały dzielnie polną drogą, co jakiś czas przeskakując przez wielkie kałuże, bądź też pokonywali je ostrożnie stąpając po wystających z wody okrągłych kamykach. Dobrze, Wojtusiu, idzie nam bardzo dobrze. Udało już się nam zebrać kilka trudno dostępnych składników potrzebnych do przygotowania farb, zauważył Borysek. Hopla! Krzyknął Wojtuś, przeskakując kałużę. To wspaniale, bardzo mnie to cieszy, dodał. Jeszcze kilka składników i będziemy mogli wracać do domu, oznajmił Lisek Borysek, sprawdzając listę rzeczy potrzebnych do wytworzenia farb. W takim razie nie ma na co czekać, zawołał Wojtuś. Jaki jest nasz następny cel wędrówki? Zapytał wesoło. Zastanowił się Borysek. Myślę, że teraz udamy się, by zebrać kilka... Nie dokończył. Wojtuś zatrzymał się i podrapał się po głowie. Borysek spojrzał na Wojtusia, a później skierował wzrok w stronę, w którą patrzyły teraz z ciekawością czarne oczka jego kuzyna. W oddali, gdzieś przy końcu polany, coś ewidentnie wystawało z pomiędzy trawy. Co to, Borysku? Zapytał Wojtuś, wskazując palcem coś dużego i białego, leżącego w wysokiej trawie w odległości kilku metrów od lisków. Podrapał się po głowie Borysek, mrużąc oczy. Nie mam pojęcia. Zaczekaj tu chwilę, a ja pójdę sprawdzić, powiedział, odkładając plecak na pieńku po ściętej lipie. Dobrze, dobrze, niech tak będzie, pokiwał głową Wojtuś. Taki podział ról bardzo mi odpowiada. Tylko uważaj na siebie, to może być niedźwiedź polarny, ostrzegł z powagą w głosie lisek. Wojtusiu, niedźwiedź polarny w lesie? W lecie?
Popatrzył Borysek na kuzyna z niedowierzaniem.
Tak, może się zgubił,
oznajmił Wojtuś, kiwając głową.
W lesie łatwo się zgubić,
zauważył.
Faktycznie, zwłaszcza gdy twój dom znajduje się po drugiej stronie kuli ziemskiej.
<laughs> Zaśmiał się Borysek. Lisek powoli zakradł się w stronę dziwnego, białego znaleziska.
Wojtusiu!
Zawołał Borysek.
Szybko, przynieś mi mój plecak!
Wojtuś, nawet nie czekając na wyjaśnienia, złapał plecak Boryska i pobiegł w jego stronę.
Czy to niedźwiedź polarny?
Zawołał zdyszany lisek, dobiegając na miejsce.
Nie, Wojtusiu, to mały bocian,
wyjaśnił Borysek.
Podaj mi proszę apteczkę z mojego plecaka,
poprosił lisek.
Myślę, że biedactwo ma zwichnięte skrzydło.
Faktycznie, w miejscu, gdzie stały liski, w wysokiej trawie leżał nieprzytomny, niewielkich rozmiarów bocian. Jego prawe skrzydło pozbawione było kilku piór, które leżały obok bocianka. Lisek Borysek złamał dwie gałązki, a następnie przyłożył je po obu stronach skrzydła, po czym całość zawinął starannie bandażem z apteczki, którą podał mu Wojtuś.
Gotowe,
powiedział Borysek, wiążąc kokardkę na końcu opatrunku.
Myślę, że za kilka dni skrzydło będzie jak nowe,
postawił diagnozę lisek. Wojtuś rozglądnął się dookoła, jakby czegoś szukał.
Borysku, a skąd się wziął ten bocian na polanie pośrodku lasu?
Zapytał lisek. Kuzyn Wojtusia podrapał się po głowie.
Nie wiem, Wojtusiu. Zapytamy go, jak się zbudzi,
oznajmił Borysek. Liski przykryły starannie bocianka śpiworami, a następnie każdy zajął się tym, co potrafi najlepiej. Borysek analizowaniem mapy, a Wojtuś gotowaniem zupy grzybowej.
Pamiętaj, Borysku,
zaczął Wojtuś, mieszając zawartość rondelka postawionego na środku małego ogniska.
Najważniejsze w zupie grzybowej są grzyby,
wytłumaczył z powagą w głosie lisek.
No kto by przypuszczał, Wojtusiu?
<laughs> Zachichotał pod nosem Borysek, mierząc w międzyczasie coś na mapie linijką. Nagle bocianek, który leżał obok dogasającego ogniska, poruszył się. Liski obróciły swoje pyszczki w jego stronę niemal jednocześnie. Maluszek obudził się, po czym zaczął nerwowo rozglądać się we wszystkich kierunkach. Spojrzał na swoją lewą nogę, następnie na prawą, a później chciał rozłożyć skrzydła, aby zobaczyć, czy wszystko jest z nimi w porządku. Zrobił to tak niezdarnie, że skrzydło, które miał sprawne, wywróciło rondelek z zupą Wojtusia. Wojtuś otworzył szeroko usta.
W zasadzie To nie byłem głodny,
stwierdził.
Gdzie ja jestem? Kim pan jest, psie pana?
Zapytał bocianek, patrząc w stronę Boryska. Borysek podszedł do maleństwa i pogłaskał go po głowie.
Dzień dobry, jestem lisek Borysek, a to jest Wojtuś.
Wskazał palcem na Wojtusia, który w tym czasie patrzył na rozlaną zupę z wyraźnym smutkiem wypisanym na twarzy. Lisek pomachał w stronę bocianka, wciąż patrząc na rozsypane pomiędzy trawami kurki i rydze.
Dzień dobry,
przywitał się bocianek.
Ja jestem bocianek Bogdanek. Co się stało?
Zapytał.
Zupa się wylała,
stwierdził Wojtuś. Borysek popatrzył na Wojtusia tak, że ten od razu się najadł. Strachu.
Z tego, co wywnioskowałem, bocianku, musiałeś mieć jakiś wypadek.
Mówiąc to, lisek spojrzał na skrzydło Bogdanka zabezpieczone bandażem.
No tak, zaczynam sobie przypominać,
powiedział bocianek Bogdanek.
Chciałem potrenować latanie, bo do zimy coraz bliżej, a droga do Afryki daleka. No i mama mówiła: Bogdanku, tylko uważaj i wróć szybko, bo dziś po południu ma być burza. A ja mamy nie posłuchałem i poleciałem zobaczyć, co jest po drugiej stronie rzeki. A potem przyszła burza, straszna taka. A potem próbowałem wracać do domu, ale zerwał się taki potworny wiatr. I nim się obejrzałem, zdmuchnął mnie w stronę drzew. A później były gałęzie, a później więcej gałęzi, znacznie więcej, a później już nie pamiętam.
Bogdanek zaszlochał, a łzy kapały z jego długiego czerwonego dzioba na trawę.
To straszne,
zasłonił usta łapkami Wojtuś.
A najgorsze jest to,
ciągnął dalej bocianek,
że z jednym niesprawnym skrzydłem w życiu nie uda mi się wrócić do mamy, do domu przed zmierzchem i moja mama będzie o mnie się martwić całą noc. Co ja narobiłem? Co ja narobiłem?
Powtarzał Bogdanek.
Nie martw się, bocianku,
powiedział Borysek.
Pomożemy ci.
Bocianek zaczął szlochać jeszcze bardziej.
Borysku.
Wojtuś spojrzał na swojego kuzyna z powagą.
Ale zdajesz sobie sprawę z tego, że liski nie latają?
Zapytał.
Wierz mi, wiem co mówię. Próbowałem i nie polecam.
Mówiąc to, wskazał na bliznę, która przebijała się przez futerko na jego kolanie. Borysek usiadł na trawie przed ogniskiem. Patrzył w ogień i rozmyślał. Myślał, a jego myśli tliły się niczym mały, rozgrzany węgielek. Dorzucił trochę suchych liści do dogasającego płomienia. Wtem jeden z liści pod wpływem ciepłego powietrza zaczął unosić się do góry. Lisek zaczął podążać za nim wzrokiem i w tym samym momencie jedna myśl zajaśniała w jego głowie niczym wielki, jasny płomień.
Wiem!
Zawołał Borysek.
Zbudujemy balon!
Oznajmił z dumą w głosie.
Lisek Wojtuś i Bocianek Bogdanek popatrzyli po sobie i popukali się po czołach.
Zbudujemy co?
Zapytał Wojtuś, nie będąc pewnym, czy to, co usłyszał, usłyszał dobrze.
Zbudujemy balon, Wojtusiu, a później odstawimy bocianka Bogdanka do jego gniazda. Jeszcze dziś przed zmierzchem,
wytłumaczył Borysek.
I jak ty chcesz to niby zrobić?
Zapytał Wojtuś, ale Borysek już nie słuchał.
Szybko,
powiedział lisek Borysek.
Ty, Wojtusiu, leć na jednej nóżce do lasu i przynieś mi tak dużo nici pajęczej, ile będziesz w stanie znaleźć. Ale ja się boję pająków,
oznajmił Wojtuś przerażony.
To znajdź takie bez pająków,
poinstruował go Borysek z uśmiechem na twarzy. Wojtuś zasalutował i już po chwili zniknął w gęstej zieleni.
Ty, Bogdanku, znajdź mi proszę kolec z drzewa akacjowego, tylko duży.
Zwrócił się lisek Borysek do maleństwa. Bocianek otarł łzy z oczu i bez zastanowienia pobiegł na swoich długich czerwonych nogach w stronę młodego lasu. Lisek Borysek obrócił mapę na drugą stronę, wyjął z kieszeni mały ołówek, po czym zaczął coś rysować. Rysował i rysował, a im więcej było narysowane, tym bardziej sam się do siebie uśmiechał. W końcu, gdy jego projekt został ukończony, rozłożył śpiwory na ziemi i zaczął z nich wycinać takie same kształty, jakie naszkicował na papierze. W międzyczasie zarówno Wojtuś, jak i Bocianek Bogdanek wrócili z lasu. Borysek zawiązał koniec pajęczyny do kolca akacji i niczym igłą i nitką począł zszywać powycinane kawałki śpiworów. Nie minęło 15 minut, a balon był już gotowy.
Jeszcze tylko kosz,
powiedział sam do siebie Borysek. I nim którykolwiek z jego kompanów zdążył zapytać, z czego zrobi kosz, Lisek wrócił już z całą wiązanką gałązek wierzbowych. Paluszki liska Boryska przeplatały gałązkę za gałązką z taką sprawnością, jak gdyby grał on na jakiejś niewidzialnej harfie. Zarówno Wojtuś, jak i Bocianek przecierali oczy ze zdziwienia, gdy po kolejnym kwadransie, tuż obok wielkiego, wciąż nienadmuchanego balonu, stanął sporych rozmiarów piękny i starannie zapleciony kosz.
Borysku!
Wojtuś zaczął powoli bić brawo.
Jestem pod wrażeniem,
przyznał Lisek.
Drobiazg,
oznajmił Borysek, ocierając pot z czoła.
Możemy ruszać w drogę. Zaraz, zaraz.
Zastanowił się Borysek.
A gdzie ty, Bogdanku, tak właściwie mieszkasz?
Zapytał lisek Bocianka, który już siedział wygodnie w wielkim wiklinowym koszu.
Razem z mamą mieszkamy w gnieździe na wielkim kominie tuż obok szklarni,
wyjaśnił skrzydlaty przyjaciel liskom.
To taki wielki szklany dom, w którym rosną kwiaty nieopodal rzeki,
dodał. Lisek Borysek sprawdził swoją mapę i pokiwał głową.
Tak, kojarzę to miejsce,
oznajmił Borysek, po czym schował mapę do plecaka.
Wojtusiu, czas wyruszać w drogę,
stwierdził lisek, a następnie wgramolił się do kosza.
Pomyślnych wiatrów, czy co tam się życzy w takich sytuacjach.
Powiedział Wojtuś, machając białą chusteczką na pożegnanie.
Wojtusiu,
Wyszeptał przez zęby Borysek.
ty lecisz z nami.
Wojtuś pokiwał głową na boki. Zaprzeczył.
Nie mogę. Mam zupę na gazie.
Skłamał lisek.
Wojtusiu, zupę to masz na trawie.
Zaśmiał się Borysek.
Co się dzieje, Wojtusiu? Boisz się czegoś?
Zapytał. Wojtuś zmieszany popatrzył w trawę pod swoimi łapkami.
O, nie będziesz się śmiał?
Zapytał Wojtuś speszonym głosem.
No co ty, Wojtusiu? Jesteśmy przyjaciółmi. Możesz mówić mi wszystko.
Zapewnił lisek Borysek.
No bo ja boję się wysokości, Borysku. I w sumie latać chyba też. Nie wiem, nigdy nie latałem. To znaczy tak przez dłuższą chwilę.
Tu podrapał się po swojej bliźnie na kolanie, jak gdyby ta co najmniej zaczęła go swędzieć na samo wspomnienie o jej istnieniu.
Ja to się chyba wszystkiego boję, Borysku.
Lisek Borysek wyskoczył z wiklinowego kosza i przytulił swojego kuzyna serdecznie.
Wojtusiu, każdy się czegoś boi. Naprawdę.
Pocieszał kuzyna Borysek.
Ja również boję się wielu rzeczy, wiesz?
Zapewnił Wojtusia i mrugnął do niego okiem.
Tak? A czego na przykład się boisz?
Zapytał zaciekawiony lisek.
Na przykład boję się burzy,
Powiedział Borysek.
Albo paraliżuje mnie, gdy nie czuję dna pod łapkami, gdy pływam.
Lisek Borysek aż zadrżał na samą myśl.
A wiesz, czego się najbardziej boję, Wojtusiu?
Zapytał Borysek, a Wojtuś szeroko otworzył oczy.
Czego, Borysku?
Zapytał Wojtuś.
Tego,
Kontynuował Borysek,
że jak skończy się nasza przygoda, to znowu mnie odwiedzisz i znowu zjesz wszystkie moje farby.
Borysek nie wytrzymał powagi sytuacji i wybuchnął śmiechem.
Ho, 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 ho.
Zaśmiał się Wojtuś.
Białego nie ruszyłem.
Zawołał i wgramolił się do koszyka, a zaraz po nim to samo uczynił jego kuzyn. Kilka minut później Borysek zapalił wielką pochodnię i przymocował ją pod balonem. Balon, uszyty ze śpiworów, zaczął powoli napełniać się ciepłym powietrzem.
Działa, to działa!
Zawołał Wojtuś podekscytowany.
Ciii, Wojtusiu!
Uciszył go Borysek, wskazując palcem na bocianka Bogdanka śpiącego na boryskowym plecaku. Balon uniósł się kilka metrów ponad koronami drzew.
I jak, Wojtusiu, boisz się?
Zapytał Borysek.
Ani trochę. Tu jest tak pięknie.
Wyszeptał Wojtuś, obserwując z góry klucz żurawi przelatujący właśnie pod liskami. Wieczorny wiatr powoli kierował balon w stronę rzeki, która odbijając zachodzące promienie słońca wyglądała teraz niczym złota wstążka wijąca się pomiędzy pagórkami.
O, tam, Borysku, widzisz, tam jest chyba szklarnia,
Powiedział Wojtuś, wskazując palcem mały szklany domek.
Masz rację, Wojtusiu,
Pokiwał głową Borysek.
Myślę, że jesteśmy na miejscu,
Powiedział lisek, po czym zdmuchnął pochodnie, a balon powoli zaczął opadać w dół w stronę szklarni.
Bocianku!
Zawołała mama bociana, gdy balon zawisł na wysokości komina, a z koszyka wyjrzała mała biała główka z długim czerwonym dziobem.
Mamo!
Wykrzyczał bocianek i zeskoczył z koszyka wprost w objęcia pani Bocianowej.
Gdzie ty byłeś, urwisie? Tak się martwiłam.
Powiedziała, tuląc synka serdecznie.
Co się stało?
Zapytała, przyglądając się uważnie opatrunkowi na jego skrzydle. Była burza, a potem był wiatr, a potem wpadłem na drzewa, a potem nie wiem. A potem pojawiły się liski, a potem zbudowaliśmy balon. No jestem, mamo! Zawołał podekscytowany bocianek.
Liski?
Zapytała mama.
Jakie liski?
W tym samym momencie z wielkiego wiklinowego kosza wyjrzały dwa rude pyszczki, po czym uśmiechnęły się najpiękniej jak potrafiły. Dobry wieczór, pani mamo Bogdanka. Nazywam się Lisek Borysek. Ja mam na imię Wojtuś i już nie boję się latać, zawołał podekscytowany kuzyn Boryska.
Dobry wieczór, chłopcy,
Zawołała mama Bocianka.
Dziękuję wam serdecznie za pomoc i opiekę nad moim synem. Czy mogę się wam jakoś odwdzięczyć?
Zapytała, uśmiechając się szeroko. Lisek Borysek podrapał się po głowie. Dziękujemy, pani mamo Bocianka, ale nic nam nie potrzeba. To, że Bogdanek wrócił do domu cały i zdrowy, to dla nas największa nagroda. Uśmiechnął się Borysek.
Zaczekajcie,
Zawołała pani Bocianowa. Rozłożyła szeroko skrzydła, podskoczyła i zanurkowała w dół w stronę szklarni. Po chwili wróciła na górę, przynosząc w dziobie niewielki bukiecik żółtych żonkili.
Proszę, to dla was, Wiem, że to niedużo, ale chociaż tak mogę się wam odwdzięczyć.
Powiedziała. Niedużo? Zapytał Borysek. Nawet nie zdaje sobie pani sprawy z tego, ile dla nas znaczy ten prezent. Powiedział lisek Borysek, po czym wyjął z plecaka wielki słój z napisem Farba żółta i wsadził do niego bukiecik żonkili. Liski pomachały do Bogdanka i jego mamy, po czym powoli odleciały balonem w stronę, gdzie rzeka łączy się z jeziorem. Liski leżały na wielkim balonie, z którego już dawno uszło powietrze. Przykryte aż po szyję ciepłym kocem, spoglądały w czarne niebo, na którym ktoś rozsypał miliony okruszków chleba. Czego się dziś nauczyłeś, Wojtusiu? Zapytał Borysek, ziewając. Zastanowił się Wojtuś. Że nie warto rezygnować z przygód tylko dlatego, że się czegoś boimy, powiedział Lisek. To bardzo cenna lekcja. Pokiwał głową Borysek i zmrużył zmęczone oczka. Dobranoc, Wojtusiu, wyszeptał Borysek. Dobranoc, Borysku, odpowiedział Wojtuś. Latanie, pomyślał. Lubię. Koniec części piątej.